Witam was na specjale na 10 subskrypcji. Przywitaj się w specjale.
Siema, siema.
<laughs> Ja gram teraz z Karolem.
Karolem.
W wcześniejszych filmach dałem do niego link. No i dobra. Teraz też dam i będziemy sobie grać w tego FNF-a w Roblox. Tym razem bez takiego mikrofonu, jak coś będzie słychać w tle, to...
Ale będę popularny.
No. <laughs> No 10 subuw. To jest specjał na 10 subuw.
No i dobra.
Co wybieramy? Dobra, ty jesteś Flip, ja jestem Super Saiyaninem.
Boyfriend.
Nie wiem, ty wybierz. Albo ja coś wybiorę.
Etelda wziąłem, no to może ty też coś wybierzesz.
No dobra.
Bo ja na Etelda akurat ćwiczyłem.
O Bambi. <laughs>
Bambi, jak to brzmi. Czy to jest impostor?
Chyba tak.
Amogus.
Wybrałem coś, nawet nie patrząc co. Teraz ci łapkę pokazuję.
Ale się boję, że w ogóle mnie nie słychać czy coś.
No może cię nie słychać, dlatego potem możemy nagrać drugi.
Ale echo jest!
Co nie?
No! Ale fajnie to brzmi, jak się tak dwa te same.
Za grubo.
Trochę się stresuję, jak tak nagrywam, ale to chyba normalne jest, już nie zauważyłem.
No też się w pierwszym odcinku stresowałem. Wyszedł mi fatalnie.
W ogóle mi się wydaje, że każdy youtuber tak ma.
No, chyba każdy. Let's go.
Jak chcecie, to bym mógł też filmik jakiś nagrać, ale to bym musiał jeszcze.
Ewentualnie ten wrzucić. Ja.
Może?
No.
Patrz, jaki łeb ma.
Kubie przerobiłem tamten filmik. On mnie poprosił, żebym tam wkleił głos, wkleiłem.
Mógł. Impostor.
Nie wiem, ile mam misów.
Telefon Kuby mam. Widzisz? W rękach.
Ej no. Bo on się tak bawi telefonem.
<laughs>
Dobra, jest tyle o tym.
Nie, taki jeden żart tylko. Żeby się ludzie trochę pośmiali. Ale nie.
Ale te dziewczyny z tyłu. Totalnie nie wiem, co ustawiłem.
Ale to jest dziwne, że u mnie jest ognisko, u ciebie jest ten. U ciebie są.
Jestem Super Saiyanem.
Ale potem ci do ucha jak jakoś wyłączysz, na to teraz Że tam będzie No właśnie,
DB. DBZ. Dragon Ball Z.
serio, jak taki jest.
No. Aha, zmisowałem. <laughs>
Słyszałem.
Coś misów mam, nie wiem skąd.
Do kosa bardziej pasuje szczerze ten głos.
No.
Muszę przyznać.
Najlepszy ptak.
No, polecam.
Kos.
Zobaczcie sobie, przyjrzyjcie się profilowe Alexa, no to...
Najlepszy ptak do atakowania. Atak ostateczny.
Dobra, robimy jeszcze jakieś, chyba jeszcze jakieś rundki, nie?
No. Możemy zrobić rundkę.
Albo dobra.
Dobra, wybieram random.
O, Selever jest.
Powiedzmy to i to. Dobra, już Aha.
Czemu?
Wziąłem dla ciebie tort.
Tort, ale żeby zjeść go?
No, taki dobry tort.
Etelda też może brać jakbyś.
Tort. Wziąłem tort o smaku bota.
A tort, bo to nie
I jaki dźwięk wydać? Jezu, ile tego jest. Ja to ledwo łapię.
Ile masz 18?
18 lat? 22 mam lata. Nie, nic.
Czemu beka?
<laughs> Ale wiesz, że jak do ciebie nie tylko beką?
Czemu beka?
No, a takie inne dźwięki też jest zacenzurowane, bo on przeklina. <laughs> To twoja mina.
W ogóle twoja głowa się mieści do mojej wizji. Dobra.
Znowu chyba przegrałem, nie pamiętam. <laughs>
Ja też nawet nie patrzyłem.
Skleroza.
Dobra, wiem.
Wezmę chaos.
A Chase to się czyta. Akcelerant.
Axolotl?
Uff, jaki X-mat.
Sagi X Mat.
Oni są razem.
<laughs> Nie są razem, tylko w sensie mod.
<laughs> O, tri. Dobra.
Ślub od razu.
Czemu twoje laski tam są? Ja ci po nagraniu ci powiem, jak na to mówię.
Nie moje.
<laughs> Mi się wydaje, że to będzie jakiś generator.
Nie moje, bo mam teraz taką brzydką.
No sobie.
Ty, to niech na... To jeżeli byś chciał, to mogę nagrać jakiś odcinek z rysowania, bo ja nawet trochę rysuję. A nie za dobrze. Ej, bo specjalnie... Bo ci się przyznam, bo...
Zero misów!
Dobra, powiem ci po nagraniu, by nie spoilerować innym, ale specjał miał być inny na 10 subuw.
No. Aha, no dobra.
Mi pomożesz w nim. Bo to jest coś za grubego.
Dwa misy.
Ale bekam. Zamieniam się w Super Saiyan i po prostu wybekać.
Dobra. Cholera.
Ty, bo ja tam ćwiczę kombo tam na konsoli, w takiej jednej bijatyce.
<laughs>
Tam jednej bijatyce. To też można by było wrzucić, co nie?
Mhm.
O ile się nauczę.
Kurde, 28 misów. Zarobię ciebie.
Ale bekam w grze.
Ja nie on śpiewa.
Znowu przegrywam. Nie, ty jesteś nie do pokonania. A jeżeli chodzi o Kubę, to jego bym rozgromił. Sam widziałeś na nagraniu.
Właśnie, jeszcze... No.
Dobra, to jest będzie na tyle. Jeżeli wam się spodobało, możecie napisać komentarz. Oczywiście jak przeczytam, dam serduszko, zostawię może nawet łapkę, Karol też.
Mhm.
Jeżeli wam się spodobało, też możecie zostawić łapkę w górę. Subskrypcję oczywiście, jeżeli chcecie, to najlepiej bez dzwoneczka, bo to by tam chciał oglądać moje filmy cały czas na okrągło.
Nie no, to już ich wybór.
No.
To tylko można powiedzieć.
Bye.
Pa.